Siema, to znowu my. Witamy serdecznie. Słuchajcie, no jaja jak cholera są, no. Robimy trzecią zrzutkę, ona już oficjalnie będzie funkcjonować, z tego co wiem, bo tam pisałem zrzutką. <clears throat> Wszystkie pieniążki zostały zwrócone. Słuchajcie, mamy 5 dni, aby uzbierać na prąd. Jaca już pojechał do roboty, jest na TikToku, Daniel Magical na TikToku. Dowód między innymi, jak Jaca jest w ciuchach roboczych, pracuje jako budowlaniec, czy jakoś tako, wiecie, Jaca praca. Ogólnie tak, mówiąc poważnie, mamy 5 dni, aby uzbierać na rachunek za prąd, liczymy na waszą pomoc. To nie jest żebranie, piszcie sobie, co chcecie. My się odkujemy, my się odkujemy, ale potrzebujemy czasu, no i waszej pomocy, no niestety. Ten rok dla nas będzie bardzo dużym wyzwaniem. Wszystko się może w tym roku wydarzyć, dlatego na was liczymy. Na zrzutce są nagrody, tak? Nagrody za te darowizny. Za 5 złotych będziemy wszystkich pozdrawiać na vlogu, gdzie będą podziękowania. Za 30 złotych jest limitowana ilość pozdrowień na jakąś uroczystość, dla jakiegoś fana czy rodziny, ode mnie, od mamy prywatne życzenia. Za 200 złotych, kto wpłaci darowiznę, można na naszych social mediach wykupić reklamę, czy na Instagramie, czy na fanpage'u serwera gier, czy jakiejś firmy na 24 godziny. A jeżeli kogoś stać i chce, to za 1000 złotych w nagrodę otrzyma nasz przycisk Daniel Magical, który zaraz wam pokażę, poczekajcie. Wygląda tak, słuchajcie, proszę bardzo. Legenda z kanału. Kanału nam nie chcą jeszcze odbanować, ale będziemy walczyć. To nie jest żebranie, słuchajcie. Pomagajcie nam, się odwdzięczymy, mamuś.
No co?
Są nagrody, bawimy się, pomóżcie nam, jak możecie. Kto pomoże?
Tak jest, Pomóżcie, dziękujemy.
dziękujemy. Do zobaczenia.